Cześć, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Dzisiaj o, porozmawiamy o modrzewiu. Kiedy go podcinamy, jak go podcinamy i na co zwracamy uwagę. Słuchajcie, jeżeli macie modrzew szczepiony na pniu, tak jak my tutaj, zwracajcie uwagę, tak jak przy większości szczepionych drzewek, żeby ten pień, bo tutaj już go nie widać, bo on jest pozasłaniany, może pokaż tutaj, o, słuchajcie, żeby ten pień grubościowo odpowiadał do korony waszej, tak? Jeżeli tutaj korona będzie zbyt obfita, a pień będzie za cienki, to się może przy dużych wiatrach nam drzewko złamać. Więc zawsze, jeżeli widzicie, że jednak ten pień nie jest taki gruby, jak powinien być do tutaj tego zielonego całego masywu, więc musicie poważnie to przyciąć i zredukować. Ale my dzisiaj nie o tym, bo nasz pień bardzo fajnie wygląda, jest proporcjonalny do całej korony. <clears throat> Chcemy pokazać, jak na przykład go ciąć. I teraz tak, tutaj widać wszędzie miejsca szczepienia, no i ten cały modrzew idzie w dół, tak? Jeżeli ktoś chce mieć taką, takie typowo płaczącą, taką fontannę do ziemi, to można zostawić i skracać go tylko przy ziemi. Natomiast pamiętajcie, że każde takie skrócenie, może ja tutaj podejdę, każde takie skrócenie przy ziemi spowoduje to to, patrzcie tak jak tutaj. Tutaj było skrócone, widzicie? W zeszłym roku tu było skrócenie, żeby nie sięgało do ziemi i automatycznie roślina wybiła dwa kolejne, które też już sięgają do ziemi i też się mocno to zagęszcza. Także miejcie to na uwadze, że nawet takie skrócenie nie powstrzyma rośliny na zbyt długo, bo w przyszłym roku będzie konieczność powtórnego podcięcia, tak? I teraz tak, co zrobić? Zaraz pokażę, jak, jak przyciąć ten dół. Wybiera, sami wybieracie sobie wysokość. Jeżeli macie, nie wiem, chcecie, żeby po prostu ten pień był widoczny, no to podcinacie wyżej. Jeżeli chcecie, tak jak tutaj, żeby ta fontanna schodziła do samej ziemi i była taka fajna, misiowata fontanna do ziemi, to zostawiacie i przycinacie tylko przy ziemi, żeby one się nie rozchodziły i nie próbowały ukorzeniać gdzieś tam <clears throat> w ziemi, tak? Jeżeli, <clears throat> przepraszam, tutaj pokażę. Jeżeli teraz na przykład mamy coś takiego i mówimy tu za wysoko, na przykład byśmy go podcięli, on tu zacznie nam się rozgałęziać, tak? Więc dobrym, dobrą taką metodą jest na przykład nie przycinać tu, tylko tutaj. Spójrzcie, ta gałąź, pokażę Wam na przykładzie tej gałęzi. Wszystkie fajnie idą do ziemi, natomiast ta gałązka, spójrzcie, idzie tu w bok i ona dopiero się tutaj wywija, tak? Więc ona mi się nie podoba i chcę też zredukować sobie trochę masę, masę zieleni, więc przycinam, ale przycinam przy samym, Jak najbliżej tutaj tego, tego konara, tak? Dlaczego nie zostawię wyższej, tutaj na przykład wyższego ucięcia? Dlatego, że z tego odbiją tak zwane wilki. Dobra, to sobie wyrzucę. Dobrze, gdzie mamy kolejną taką brzydką gałązkę? No tutaj na razie nie widzę, kurczę, ale dobra. Powiedzmy, że ta, bo ona się tutaj nam rozdwoiła, jest niezbyt pożądana. Ta, tu się rozdwoiła i tak brzydko to będzie wyglądać. Jak najbliżej staramy się, pyk i ucinamy. Słuchajcie, ciąć można od początku generalnie marca. Jeżeli pogody są naprawdę fajne, nie będą zapowiadać dużych mrozów, tnijcie już od początku marca. Oglądajcie sobie prognozy pogody i, i możecie ciąć, tak? Tu spójrzcie, też nie jest to ładne, więc też sobie ucinamy, tak? I teraz, jeżeli wasza korona jest za gęsta, to radzę wycinać ze środka. Tak jak tutaj, spójrzcie. Jeżeli tutaj przyjdzie cała zieleń, to w środku te gałązki są zbędne, tak? One też postarają się tutaj wypuścić gliwie, natomiast to jest zbędne, więc można śmiało zredukować ciężar, ciężar tej korony, wycinając też środek. Tylko robimy to następująco, tak jak wcześniej, przy samym konarze, o, żeby nie było wilków, takich odrosto, odrostów w postaci wilków, tak? Powinienem wziąć większy sekator, ale już nie będę wracał się. O, damy radę i tym. I takie gałązki wycinamy. Na razie tu rzucę, później to uprzątnę. I kolejną. Robimy po prostu przewiew i też jest ważne, żeby ta roślina nie była też w środku za gęsta, bo łatwiej takiej roślinie się przesycha, jeżeli ma troszeczkę przewiewu w środku, tak? Pamiętajcie o tym, że to my z niej zrobiliśmy, ludzie, stworzyliśmy ją i my z niej robimy taką roślinę dekoracyjną, także już w naturze ona by tak gęsto nie rosła, tak? I teraz musimy ją po prostu przerzedzić, żeby, żeby tam nie kisło, żeby jakaś pleśń, tudzież grzyby nie miały po prostu możliwości zawiązania się tam, tak? Czyli co? Wycinajcie, słuchajcie, te środki, patrzcie, które gałązki są wam niepotrzebne. Tu jeszcze wyślę, wytnę, przepraszam. Kolejną, o. Przerzedzamy je. Jeżeli już stwierdziliście, że jest to przerzedzone, o, naszykowałem wiaderko, słuchajcie, miałem wrzucać do wiaderka, się rozgadałem.
Dobra, jeżeli twierdzicie, że już jest przerzedzone fajnie, no to łapiecie sobie wysokość roślinki. Ja no nie chcę, żeby ta roślina była tej wysokości czy tej. Ja chcę, żeby to była taka fontanna praktycznie do ziemi. Czyli co? Ucinam na danej wysokości i jadę po całości, tak? Wiadomo, tak jak mówiłem, ona odbije po bokach. Jeżeli odbije po bokach, a nie odbije jeszcze zbyt mocno w dół, to wtedy te wilki boczne możecie sobie skrócić, bo to też nie będzie ładnie wyglądać. Tak, o. Teraz sobie tu. Ważne są, słuchajcie, przy takich zabiegach ostre nożyce, żeby nie, jak ja to mówię, nie rzympolić, nie tej rośliny nie okaleczać, tylko jednym cięciem zrobić szyb, szybki zabieg i roślinka będzie wymodelowana. Także pamiętajcie, cięcie modelujące zaczynamy u modrzewia od marca. Tylko jeżeli marzec jeszcze, no w tym roku miejmy nadzieję, że nie, ale jeżeli będzie mroźny, będzie sypał śnieg i tak dalej, no to poczekajcie, wstrzymajcie się, tak żeby nie pobudzić zbyt szybko tej rośliny. Tutaj jeszcze mam paliki, które podtrzymują. O, ale chyba w tym roku te paliki sobie wyciągnę, bo już nie będą mi potrzebne. No i o, słuchajcie, ja tutaj na szybko ściągnę to, żebyście widzieli różnicę. Ja podcinam na taką wysokość, jak tu widzicie, żeby troszeczkę było widać. I teraz tak, ona na pewno w tym roku przy dobrym podlewaniu, dobrym nawożeniu, ona na pewno nam odbije do ziemi. Więc jeżeli dojdzie tutaj właśnie z tych bocznych, tak jak tutaj widzicie, tu było ucięte i te teraz pójdą w dół. Jeżeli dojdą, możecie to poprawić e, powiedzmy w połowie lata, na początku lata, w zależności czy ona dojdzie i zacznie gdzieś już się tam e, e, po ziemi opierać, tak? O, słuchajcie, tu mamy kolejny, kolejny jeszcze taki przypadek, który pokazywałem już wcześniej. Tu była przycięta wcześniej ta gałąź, no i zaczęła puszczać boczny, tak? Więc teraz ten boczny tak dosyć mocno nam wystaje i słuchajcie, tego bocznego utniemy. Zostawimy tylko tą grubszą gałąź. O! I teraz z tych cała siła wzrostu pójdzie na te gałązki i stąd. Czyli co? Pamiętajcie o przerzedzaniu. Naprawdę przerzedzajcie, żeby te rośliny miały czym oddychać w środku, żeby ta woda tam nie zostawała na zbyt długo. Także ja się bawię dalej tutaj z, z wycinaniem, a Wam życzę miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Jeżeli macie jakieś sugestie i propozycje, jak ciąć i modelować, piszcie pod filmikiem w komentarzach, także będziemy się spisywać. Na razie, cześć, hej.